Are you listening? Damn.
Hej, witajcie, ja jestem Frodo, a to jest Battlefield Heroes i gramy sobie dzisiaj już naszą trzecią i kolejną postacią. Jest to czwarty odcinek, natomiast gramy sobie dopiero trzecią postacią, a mianowicie Gunnerem. Jest to całkiem ciekawa postać, chyba moja druga właśnie z ulubionych, zdecydowanie snajperem tutaj najbardziej nie lubię grać. I zaraz wam opowiem o jego możliwościach, natomiast najpierw mamy tutaj jakąś grubą akcję z tego, co widzę. Musimy się stąd wyratować jak najszybciej. O, no dobra, tym razem się nie udało. Tak więc Gunner jest dość ciekawą postacią. Przede wszystkim, jak możecie już zauważyć na pierwszy rzut oka, ma on wielkie działo miniguna. I właśnie tym się charakteryzuje. Jest on jedyną postacią w grze, która może zajmować się aż takim sprzętem. Okej, tam mamy jakichś przeciwników. Poza tym ma nieco więcej zdrowia niż inni tutaj, niż inni zawodnicy z naszej gry. Musimy się nieco podleczyć. Wow, ale tutaj widzę, że się strasznie dużo dzieje. Ja nie zdążę nawet tutaj wybiec z respawnu, a już praktycznie ginę, ale mu mało zostało zdrowia. A co to za jakieś pszczoły zaatakował nas? No ja, tak mało zdrowia mu zostało, niestety się nie udało. Dobra, na czym ja skończyłem? Ma on nieco więcej zdrowia niż inne postacie, bo aż 150. Na pierwszym miejscu ma miniguna, na drugim domyślnie ma shotguna. Ja tutaj sobie go podmieniłem, bo wylosowałem. Dzisiaj losowań nie było na początku odcinka, bo po prostu nie trafiłem nic ciekawego, a po co tracić czas na tym z odcinkiem. Trzecią bronią, którą się specjalizuje nasz gunner, jest to wyrzutnia rakiet. W tym wypadku akurat mam jakąś samonaprowadzającą, którą dawno temu kupiłem. No i szczerze mówiąc w sumie trochę żałuję, że ją kupiłem, bo potem się dowiedziałem dopiero, że to nie jest zdecydowanie najlepsza wyrzutnia rakiet, a nawet jedna z gorszych chyba wyrzutni, jaka jest w tej grze. Ale chociaż możemy namierzać nią różnego rodzaju pojazdy, tak więc też nie jest aż taka najgorsza. Co tutaj mamy jeszcze? Mamy wybuchowe beczki, które możemy rzucać w przeciwników oraz wysadzić je, gdy już będą przy nich. Znaczy nie możemy ich wysadzać, możemy oczywiście w nie strzelić, przez co je wysadzimy, natomiast same one się detonują po nieco dłuższym czasie. Wow. Wiecie co? Mamy strasznie fatalny początek jak na tą mapkę. Przegraliśmy na razie 3 razy, ale chociaż jakaś asysta wyszła. Zaraz zrobimy tutaj ładny rewanż. Co mam dalej? Mamy również tarczę, którą właśnie też specjalizuje się nasz gunner. Ona broni pewne obrażenia przed przeciwnikami. Nie wiem, czy w 100%, chyba nie w 100%, natomiast na pewno w jakimś tam stopniu. Oraz poza tym mamy jeszcze szybki bieg, dzięki któremu możemy szybciej dotrzeć do celu. No nie, znowu się spotkaliśmy z tym, kurde. Tutaj mamy jakiegoś ogarniętego gunnera, widzę, z nim to będzie mi strasznie ciężko zawalczyć. Coś jeszcze tutaj mamy ciekawego? Nie, chyba nie. A, jeszcze mamy tutaj jak widzicie pod C mam jakiś szaleńczy ostrzał, czy jakoś tak to się nazywa. Właśnie, czemu ja tego nie używałem? Kompletnie o tym zapomniałem, a w sumie to by się mogło przydać. To zwiększa naszą celność naszych machine gunów.
Fatalnie gram. Fatalnie. Okej, tak więc ta ostatnia opcja zwiększa naszą celność z machine gunów, dzięki czemu po prostu będziemy mogli strzelać na większą odległość oraz co czwarty strzał będzie regenerował nasze zdrowie. Tak więc też dość ciekawa funkcja. Okej, musimy jakoś wbić, ale tutaj widzę, że moja drużyna jest całkiem w tyle, więc nie ma się w sumie też co dziwić, że ja tutaj jakoś sam wychodzę tylko na front i cały czas zginę, no. No niestety jakoś tak to wychodzi. Chyba żebyśmy spróbowali jakoś zagrać, może wejść od flanki, nie przednim wejściem, bo ta, tylko że gdzie na takiej mapce tutaj widzę, że wszyscy walczą tylko o ten statek, co jest na środku. Zresztą właśnie sama mapka nazywa się Zatoka Korsarzy. Okej, udało nam się walnąć idealną beczkę. Włączmy sobie jeszcze celność. No zdecydowanie tutaj tym gunnerem, jeśli nasz team zostaje tak z tyłu, nie ma sensu tak samemu raszować. Musimy sobie wziąć tą beczkę i nieco uciec. Beczkę, co ja gadam? Chciałem powiedzieć paczkę zdrowia. Ach, niestety nie trafiłem na taki dystans. Może zaraz go zabijemy. Amunicja nam się powoli kończy. Użyjmy może naszej strzelby. Okej, asystę dostaliśmy. Podleczmy się może troszkę. Ale tak czy tak wygrywamy tą grę, więc nie jest najgorzej. Może to nie jest do końca moja zasługa. Chociaż też coś tam się w jakimś stopniu przyczyniłem. Wrzućmy beczkę i spróbujmy wbiec tutaj na... Tu jest spy, okej, zabiłem go. Ach, kurczę, to bieganie nie mogę mieć go tak często. Ej, czemu nie mogę strzelać? <gasps> Amunicja mi się skończyła, no nie. No dobra. To nie był najlepszy pomysł. Gunner jest zdecydowanie najlepszą postacią na bliski dystans, znaczy na tak średni dystans w tej grze. Znaczy, bo na bliski dystans by się chciało powiedzieć, że jest tak naprawdę komandor, ale... Komandos to znaczy, natomiast wiadomo, on nie może aż tak dużo strzelać na bliski dystans, a tutaj raczej to jest podstawą tej gry. Okej, wspólnymi siłami udało nam się go zabić. O, i zdobyliśmy nawet ostatnie zabójstwo. Dobra, tak więc widzimy się już zaraz w kolejnej rundzie. Okej, tak więc właśnie zaczęła się kolejna runda. Przejmijmy sobie może ten samolocik. Zawsze to jakaś większa osłona i może uda nam się wtedy wyskoczyć i przejąć tą flagę. O, tutaj chyba kolega zrezygnował z podróży z nami, no i w sumie chyba całkiem dobrze. Wow, tutaj mamy samolot. Spróbujemy go dogonić w sumie, to może być całkiem niezły pomysł, chyba że on robi różne manewry. A, oni postanowili wylądować na naszej bazie, więc spróbujmy może wygonić ich stąd. Macie beczkę. Łajdaki.
Dobra, uleczmy się trochę i wróćmy do walki. Okej, nie no, tutaj raczej nie uda im się wejść aż tak ładnie na nasz... Wow, ale i tak... O Jezu, ja już prawie ginę. Muszę się podleczyć lekko. Ale im się udało ładnie też wbić tutaj na nasz respawn. Na szczęście udało się nam już jednego zabić i chyba drugi też poległ. Tak więc my wyszliśmy na tym na plus. Okej, i mamy tutaj samolot. Czy to jest ten samolot, co ja miałem wcześniej? Chyba tak. Na szczęście go możemy sobie podleczyć. Teraz będzie profesjonalny start samolotem o drzewo. <laughs> Okej, ale się udało. Spróbujmy wylecieć sobie może na naszego korsarza. I przetnijmy śmigłem. Tak jest, udało się. Znowu mi się udało. Czy damy radę go zabić? No nie, znowu amunicji mi zabrakło. Właśnie, w tym minigunie, co tutaj mamy dwa tryby strzelania. Mamy jeden tryb, który o wiele bardziej się przydaje na duży dystans, jest to taki wolny tryb. I mamy też tryb szybkostrzelny, właśnie ten, który ja przed chwilą użyłem. I w sumie nie wiem, czy jest sens używania tego trybu szybkostrzelnego. On zdecydowanie, znaczy jest zdecydowanie o wiele szybszy. Natomiast robi on małe obrażenia, więc coś za coś oczywiście. Spróbujmy tutaj zajść w naszych przeciwników od tyłu. Najlepiej było podbiec jak najbliżej, ale natomiast już nas zauważyli tam z daleka. A i znowu zginęliśmy. No dobra, może mi nie idzie tym gunnerem najlepiej, ale zaraz spróbujemy coś się tutaj odkuć. Tutaj z tego co widzę, to ludzie też mają trochę wyższe poziomy niż ja, to też nie można wszystkiego tutaj zwalać na mnie. Wsiądźmy sobie do czołgu, może to się zakończy jakoś lepiej. Okej, już tutaj zadaliśmy komuś 20 HP. No i zginął. Niestety nie przez nas, ale liczy się drużynowe zwycięstwo, a nie pojedyncze statystyki. Jedźmy sobie dalej, musimy przejąć jakąś flagę, bo widzę, że przeciwnicy zdobyli już aż 3. My natomiast tylko jedną. Wiecie co, nie wiem, czy to jest dobry pomysł podjeżdżać do nich tutaj. To chyba jest dwóch gunnerów. Nie, jeden był... Jeden jest gunnerem, drugi jest... O właśnie, on ma tą bazukę, którą ja sobie chciałem kupić kiedyś. Jest, udało się go. Ej, to jest w sumie całkiem dobra taktyka, zobaczcie. Można... O kurde. Straszną mam małą czułość myszki w tym czołgu. Wysiadamy. Ewakuacja. No dokładnie, tak jak wam mówiłem. Zobaczcie, ile damage'a udało nam się zrobić poprzez zwykłe używanie tego zwykłego trybu strzelania. Oj. Nic nie widzę. Dobra, udało nam się zabić dwóch. To była całkiem niezła akcja, trzeba przyznać. Jak na moje umiejętności z gunnerem. Całkiem to nieźle wyglądało. No i zdecydowanie nie ma sensu moim zdaniem używać tego szybkostrzelnego trybu, bo... No bo to się jakoś świetnie nie spisuje, nawet na bliski dystans. Dobra, nie będziemy już mu dawać tego samolotu, już za bardzo wystartowałem. Chociaż chciałem, no kolega dał mi prezent, to mogliśmy mu już oddać ten Ten samolot, dobrze mówię. Dobra, spróbujmy przejąć punkt, to się może udać. Jesteśmy tutaj chyba sami. O, nasz samolot sobie wpadł do wody. Tak więc zaraz się zrespi kolejny na respie. Zrespi na respie, tak, dokładnie. Wow! Tego się nie spodziewałem. Włącz sobie tarczę. Ale on nas szybko zabił. Połowę HP mu zdążyliśmy tego zabrać. I to był... A, no to był żołnierz. No to ta właśnie moja ulubiona postać. Podejdźmy sobie może jeepem tym razem. Może uda nam się kogoś przejechać. A, dobra, nie udało się nikogo przejechać. A, dawaj, a już tak mało zdrowia mu zostało. Dobra, musimy coś tutaj dołączyć się do jakichś naszych kolegów z drużyny. Może to by się udało bardziej. Podleczmy się trochę. Wow, tu jest czołg! Możemy użyć w końcu naszej rakietnicy, no która niestety nie jest aż tak celna, jakbym chciał. Czemu ona robi tylko 3 obrażenia? Czy ona jest przeznaczona na... O, okej, <laughs> udało nam się zabić tego żołnierza. Nie mam zdrowia! Dobra. Tego też się udało zabić. Niestety nie nam, ale mojej drużynie. Tak więc zawsze coś. Spróbujmy zajść tego tutaj 17 levela. Trzeba było go zranić, żeby mu się skończyła ta regeneracja zdrowia, ale już się chyba zdążył podleczyć. Rzućmy mu tam beczkę. Ojejku, chyba się odbiła od czołgu i nie trafiłem. Zajdźmy go od tyłu, spróbujemy. On w ogóle jeszcze żyje, czy już zginął? Oj, chyba już zginął. Tutaj leży. <laughs> No dobra. Z tej strzelby by się przydało kogoś tutaj zranić, bo ona chyba też robi całkiem niezłe obrażenia na średni dystans. Tak jest, idealna beczka, tylko że nie mam tu nikogo do pomocy. I zostałem sam na trzech. Okej, musimy obronić naszego respa. Ej, zobaczcie, jaka jest wyrównana gra. Niby oni mają przejęte 3 flagi, a my tylko jedną. Ale wciąż wyrównujemy w zabójstwach, tak więc... Wow, tam przyjechał czołg. A nie, jednak robimy dość spore obrażenia temu czołgowi, więc nie jest źle. Okej. Okej, asystę nawet udało nam się zdobyć. Wow, widzieliście, co tam się stało? Chyba żołnierz jakiś wybił po prostu. Jest, i kolejna asysta. Jakie mam w ogóle statystyki? 9 do 6, to w sumie nie jest aż tak źle. Znaczy to te 9 to chyba nie są zabójstwa, tylko to są cele misji. Chociaż... Aha, to są chyba i zabójstwa, i asysty, tak. Tak, to właśnie tak było. Ostrzelali ten samolot.
O, asystę zdobyliśmy, czyli udało nam się nawet zniszczyć ten samolot. No nie spodziewałem się czegoś takiego. Chciałem go po prostu osłabić. Ach, szkoda, że nie mam kieszonkowego czołgu. Byśmy mogli wtedy nieco przeatakować, ale zobaczcie, wyrabiamy przewagę w grze. Tak więc może to się zakończyć całkiem nieźle. Jest, dobrze, to mi wyszło. Ale się późno bardzo się skapnąłem, że on do mnie idzie samochodem. Ej, nic nie widzę, skąd do mnie strzelają. Ach. Właśnie, czemu ja na ten samolot nie użyłem wyrzutni rakiet? To w sumie mógł być dobry pomysł. Dobra, jeszcze tylko 12 zabójstw i zwycięstwo jest nasze. Czyżby dzisiaj podwójne zwycięstwo, jeśli w ogóle wygraliśmy pierwszą rundę? Jak? Koleś przeskoczył nad naszym... Ach, mało zdrowia zostało. Widzieliście, przeskoczył nad naszym samochodem. To było naprawdę dziwne. Ojej, komandos na plecach siedział. Dobra, zginął. Marnie. Tutaj na szczęście Dead Ringera nie ma. O, dosiądźmy się do niego. Ach, nie, nie zdążyliśmy wsiąść. To był przeciwnik czy nasz? Bo już nie wiem. Strasznie dużo rzeczy się dzieje na naszym respie. A ja się niepotrzebnie bawię chyba tymi dodatkami. Trzeba po prostu nawalać ze zwykłego karabinu. On jest tutaj zdecydowanie najbardziej efektywny. Podejdźmy sobie może... O! Ach, to mogła być dobra próba, ale tego może nam się uda. Jak on nie zginął na jedno uderzenie? Miałem wrażenie, że to powinno zabić na jedno uderzenie i to zdecydowanie. Ach, no i znowu trafiliśmy na lepszego od siebie. Okej, czołg już niestety zajęty. O nie, jest 8 do 8, 8 na 8. Kto wygra? Musimy się stąd ukryć, bo z daleka zestrzeliwują. Użyjmy sobie bandaża. 7. O jest, mamy czołg, mamy czołg. To jest szansa na zwycięstwo. Dosiądź się do mnie. Ale dobra, nie chce się do mnie dosiadać. Spróbujemy ich wziąć szybko jeszcze od tyłu. Może się uda jeszcze kogoś zabić. Musimy to wygrać. Gdzie są wszyscy? Punktu już nie będziemy przejmować, bo to chyba nie ma sensu. Bardziej sensowne będzie zajechanie od tyłu tych przeciwników, którzy siedzą nam bezczelnie na respie. No nie, przegrywamy. Przejedźmy go. Chodź tu. Ty nacjonalska Gdzie on jest? Jest, okej, zabiliśmy 3 na 2, 3 na 2. Dawaj Frodo, nie zawiedź, nie zawiedź teraz. Gdzie są przeciwnicy? Musimy kogoś zlokalizować, póki mamy jeszcze ten czołg. To się naprawdę może udać. 15 HP. Chodź tu. Musimy go okrążyć. Cały czas nie zostało dokonane żadne zabójstwo. Okej, okej, to się może udać. Tylko on miał uleczenie.
Na szczęście nas nie wywrócił i nie ma teraz drugiego odwrócenia. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, ostatnie zabójstwo! Jest! Mamy dwa ostatnie zabójstwa, tak więc sukces, totalny sukces. Wygraliśmy dwoma zabójstwami. I to tyle z tego odcinka, jak i również z serii z Battlefronta Heroes, bo już nie zdążę po prostu więcej odcinków z tego nagrać, bo wyjeżdżam na wakacje. Tak więc dziękuję wam wszystkim za oglądanie. Jeśli wam się podobało, możecie oczywiście zostawić łapkę w górę. Podsumowując, Battlefield Heroes skończył się, znaczy kończy się 14 lipca, tak więc tak naprawdę zaraz się kończy, bo jeszcze nagrywam to trochę wcześniej i wstawiam wam wakacje. Tak więc dziękuję wam za oglądanie tej serii. Tego nie można nazwać serią. 4 odcineczki po prostu kończące sezon Battlefielda Heroes. Tak więc to tyle. To tyle. Dziękuję wam za oglądanie. Ja byłem Frodo i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Na razie.